Dzień dobry. Chcę z wami dzisiaj porozmawiać o takiej nietypowej sytuacji, według mnie przynajmniej, o takim zbyt niedocenianym trybie, jakim jest Burning Games, mimo że się kończy, to tak będziecie sobie mieli na przyszłość, ponieważ um, według mnie, słuchajcie, jest to jeden z najbardziej jakby takich <laughs> takich trybów, w których Pluton po prostu robi taką robotę i pokażę wam dlaczego, <laughs> dlaczego robił taką robotę. Otóż kupiłem sobie dzisiaj Batchata, słuchajcie, kupiłem tego Batchata um, oraz kupiłem w nim um, w ten, no działo mu kupiłem tak, żeby nie był stokowy i zacząłem nim grać. <laughs> To jest Pluton, Pluton z, ze znanym wszystkich Kasprem. E, także tak, zacząłem sobie grać. Gwiazdki razy pięć oczywiście. Takie bitwy tutaj siadają mniej więcej dwadzieścia sześć tysięcy expa za, <clears throat> razem z gwiazdką razy pięć. No i tak po kolei. Mm, nawet takie słabsze, zobaczcie, to jest tam dziewiętnaście tysięcy expa za dwa tysiące damage. dwadzieścia osiem tysięcy na koniec za taką bitwę. I takim oto sposobem w trybie Burning Games udało mi się zbadać dziesiąty tier, czyli wbić dwieście tysięcy expa, sto dziewięćdziesiąt sześć, właściwie sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy expa w ciągu dziesięciu bitew, e, rozegranych bitew, z czego jeśli e, liczyć by tylko bitwy wygrane, no to tak jak tutaj widzicie, to jest e, jedna przegrana na te wszystkie bitwy, czyli dziewięć bitew wygranych i to jest zbadana dziesiątka. Dlaczego Burning Games jest takie dobre? No, obejrzymy sobie <laughs> jedną z tych bitew, tylko wezmę sobie to w ten sposób, żeby wam pokazać taką fajniejszą. Może właśnie to będzie taka, <laughs> to będzie coś, co właśnie mo- moglibyście zobaczyć i powiecie właśnie, że oho, to jest fajny tryb i <laughs> dlatego bardzo, bardzo dawno go nie doceniałem i dlatego nie chciałem na nim grać. Dlaczego ten tryb jest taki dobry? No jest taki dobry, bo można leczyć, a jeśli mamy plutonowego i każdy czołg może leczyć, no to patrząc też na to, że mamy drugie życie, na którym mamy jeszcze zboostowane statystyki, mamy zboostowany damage oraz zboostowany czas przeładowania, no ogólnie większość statystyk mamy zboostowane, to takie leczenie to jest dosłownie chwila, dosłownie widzicie, sobie tak staniecie, tak jak ja teraz bym przeładowywał ten magazynek, to w tym czasie na przykład Kacper mógłby mnie <laughs> uleczyć praktycznie do fulla. Tak samo ja jego, także to jest tak dobry tryb do grania plutonów i tak fajne, po prostu większość bitew się tam wygrywa, naprawdę trzeba się postarać, żeby przegrać. I tyle, ile ja tutaj nawet bitew miałem takich, że nawet drużyna nie chciała danej bitwy wygrać, a i tak udawało się, e, udawało się ją wyciągnąć. No i tutaj też będzie bardzo podobna sytuacja. No zobaczcie, ja mam trzysta H P, Kasper w tym momencie no też nie ma za dużo. Zaraz pewnie na niego właśnie e, przechylę. <laughs> Kasper ma osiemset, patrzcie, sto sześćdziesiąt osiem leczymy. I tak, jeśli będziecie mieli jeszcze okazję pograć sobie na tym trybie, to jak najbardziej znajdźcie sobie jakiegoś plutonowego i pograjcie, bo to jest coś pięknego. Nawet może, <laughs> nawet może coś tutaj porymujemy. E, swoją drogą, tak przerywając jeszcze o, tym, o tych trybach, e, możecie mi powiedzieć w komentarzach, jak tam was odzew, e, <laughs> jeśli chodzi o stworzenie Discorda, naszego kochanego Discorda, o którego tyle, tyle czasu prosiliście w sumie. Także no, jeśli, <laughs> jeśli nie wiecie, że taki Discord powstał, to zapraszam także na niego. Poszła komenda, żebyśmy leczyli tego F V dwieście piętnaście B, no bo dlaczego nie? No i zobaczcie, on sobie zdjął tą esetę, która nam tutaj przeszkadzała. I naprawdę tyle, ile nam pomógł. No i tutaj tak samo Kasper, trzysta dziewięćdziesiąt jeden H P, <laughs> ja czekam, aż mi się e, magazyn załaduje. I no, o, i, no i z powrotem ma tysiąc H P, mimo tego, że e, punkty nam tutaj uciekają. Swoją drogą, warto też wspomnieć, że fajną taką, no ogólnie lepszy exp będziecie zdobywali zawsze tutaj czołgami lekkimi, takimi, które mogą fajnie spotować i zajmować bazy. Poza zajmowanie baz też jest bardzo, no dosyć spory exp, nawet chyba większy jak zaleczenie, jeśli się nie, jeśli mi się dobrze wydaje. Także na pewno warto zajmować te bazy, szczególnie też przez to, że mm, te, wtedy H P spada dużo szybciej, także, <clears throat> znaczy dużo wolniej w sumie <laughs> nasze H P spada, więc tak. Dodatkowo jeszcze leczymy naszych sojuszników przez to, jak jeśli zajmiemy bazę, a przeciwnikowi chyba odejmuje się H P, jeśli dobrze pamiętam. I tak, tutaj mamy drugie życie, jeden przecinek sześć sekundy pomiędzy pociskami, także widzicie, że jest zboostowana. Ogólnie mobilność też jest delikatnie lepsza, nie jakoś tam bardzo dużo. Kasper, Kasper tutaj miał jakieś tam problemy z internetem niestety.
No i teraz tak naprawdę zaczyna się zabawa, bo zobaczcie, ja mam tutaj tysiąc osiemset pięćdziesiąt miałem H P. No i zobaczycie, jak potężne jest to leczenie właśnie tutaj po stronie przeciwnika, ponieważ ten Batchat jest tutaj na dobicie i tak samo T S U też już jest tam na tysiącu H P. Co nie? No tutaj już ma, patrzcie. Malutko, <laughs> znowu coś uleczyło Batchata, ja go nie trafiłem. Chłop ma z powrotem tysiąc H P, praktycznie jest nie do dobicia, tysiąc dwieście już. E, o, więc znowu dostał pięćset H P, <laughs> no i znowu ma osiemset. Dlatego tysiąc dwieście, <laughs> no to jest właśnie magia. Chciałem dobić sobie Su, okazało się, że też coś go ulepszyło, <laughs> no i tak, tak się gra właśnie na tych trybach. E, ten Batchat sobie tak wyjeżdża bardzo śmiało, co nie, no to trzeba by było go pokarać, no i tak coś czułem, że on się tutaj gdzieś wychyli. Jednocześnie miałem z tyłu głowy takie, Boże, tam gdzieś z tyłu może zaraz wyjechać chłop Godzillą. Jak on wyjedzie tą Godzillą, on tysiąc pięćset H P, on mnie może ściągnąć, jeśli to jest jego drugie życie. Ale tak miałem, że on chyba nie zginął ani razu, bo stoi tam sobie z tyłu. No i cholera jasna, za dużo się nie myliłem, bo sobie wystał tutaj. Zostałem za tysiąc dwieście. No też przez to w sumie, że miałem spoliner, ale on tak miał dosyć dobre losowanie, bo to było jego pierwsze życie, a ja no właśnie miałem ten spoliner, który zmniejsza uszkodzenia od H E-ków. Także tak dostał bardzo duże losowanie, sześć tysięcy trzysta <laughs> uszkodzeń już. No i jeszcze tego Godzilla na sam koniec. Coś pięknego, po prostu tak uwielbiam ten tryb od pewnego czasu, że no naprawdę, naprawdę, jeśli macie dobrego plutonowego, to idzie tutaj takie bitwy robić, że to jest szok, po prostu szok. Dlatego jeśli wcześniej nie graliście na tych trybach, ani nie ekspiliście tam czołgów, no to naprawdę polecam, bo bitwy są bardzo szybkie, exp jest bardzo duży i stosunek wygranych z dobrym plutonowym także będzie bardzo dobry, czyli nasz win rate po prostu. Napiszcie swoją opinię <laughs> o takich trybach, może macie jakiś swój ulubiony, no bo jednym z moich ulubionych jest właśnie ten Burning Games, mimo tego, że nie jest zbyt popularny wśród graczy, wydaje mi się. Ale i tak, napiszcie swoje opinie o nim i o innych trybach, jakie tam macie swoje ulubione. Zachęcam was też do dołączenia do Discorda, link do no, zaproszeniowy macie w opisie. Także no. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu też łapki w górę, subskrypcji, udostępnieniu <laughs> tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I no, już trzeci raz może nie będę <laughs> dziękował. Na razie, cześć.